Traktat Ibn al-Hajsama kładzie podwaliny pod rozwój optyki. Najwcześniejsze soczewki wykonywane były z okrągłych kawałków kryształu górskiego albo kamieni półszlachetnych, takich jak beryl lub kwarc. Szlifowano je i polerowano, żeby wykorzystać ich właściwości powiększające. Najstarsza znana soczewka, datowana na mniej więcej 640 rok przed naszą erą, zrobiona została z kryształu górskiego. Wykopano ją w Niniwie, niedaleko Mosulu w dzisiejszym Iraku. Najbardziej rozpowszechniona była forma wypukła, grubsza w części środkowej niż na brzegach, o obu powierzchniach ukształtowanych w ten sam sposób. Nowoczesne soczewki wypukłe wywodzą się ze starożytnego greckiego szkła służącego do wzniecania ognia. Za pomocą szklanego naczynia z wodą skupiano promienie słoneczne aż do uzyskania zapłonu podpałki. W ten sposób rozniecano ogień w świątyniach albo kauteryzowano rany. Iracki matematyk i optyk Ibn Sahl 940-1000 napisał traktat o palących zwierciadłach i soczewkach, rok 984, w którym wyłożył swoją wiedzę o zakrzywianiu i skupianiu światła przez lustra i soczewki. Jednak za ojca optyki uważany jest Irakijczyk Ibn al-Hajsam 965-1039, zwany również Alhazenem, autor traktatu Księga Optyki 1011-1021, w którym dowiódł, że promienie światła biegną po linii prostej. Wyjaśnił, jak soczewka w ludzkim oku formuje obraz na siatkówce i opisał eksperymenty z kamerą otworkową. W XIII wieku w okularach stosowano soczewki wypukłe, korygując nadwzroczność. Soczewek wklęsłych, które rozpraszają światło, zamiast je skupiać, zaczęto używać do korygowania krótkowzroczności od początku XV wieku.